26 listopada 2025 roku Hongkong dał nam brutalną lekcję. W dzielnicy Tai Po wystarczyła chwila, by ogień na elewacji odciął ludziom drogę ucieczki. Bilans jest tragiczny. W tę chwilę to jest 55 ofiar. Ogień wybuchł na niższych kondygnacjach, ale bardzo szybko sprawił, że to góra stała się śmiertelną pułapką. Najbardziej dramatyczne są doniesienia o ludziach uwięzionych w pułapce dymowej, gdzie trujące wyziewy błyskawicznie wypełniły klatki, mieszkania i odcięły ludziom drogę ucieczki. Można pomyśleć, to daleko, to Azja, u nas się to nie wydarzy. Ale teraz spójrz tu, to jest Warszawa, nasz warszawski Hongkong, osiedle Bliska Wola. Tysiące ludzi upchniętych w betonowej studni. Jeśli dym wypełni tę przestrzeń, ludzie znajdą się w identycznej sytuacji. Problem w tym miejscu polega na tym, że to nie tylko jest gęsto zaludnione osiedle, ale fakt, że budynki funkcjonują jak hotele na wynajem krótkoterminowy. Osoby, które korzystają z wynajmu w razie paniki, w razie pożaru, nie będą wiedziały, jak się ewakuować i gdzie biec. Dlatego mam konkretne oczekiwania w stosunku do władz Warszawy. Test bojowy Straży Pożarnej to po pierwsze. Wóz z drabiną powinien spróbować wjechać na podwórko, do tej studni i to nie w ciągu dnia czy rano, tylko wieczorem, kiedy są zajęte wszystkie miejsca parkingowe i sprawdzić, czy jest w stanie dosięgnąć drabiną do najwyższych kondygnacji. Być może nawet nie jeden wóz. Od tego zależy ludzkie życie. Punkt drugi to wnioski z pożaru w Hongkongu. Tam ogień przenosiły łatwopalne siatki, które oplatały rusztowania. Należy wprowadzić rygorystyczne wymagania dotyczące wszelkich prac remontowych i konserwacyjnych w tym molochu. Żadnych materiałów łatwopalnych. Zero. Nie możemy dopuścić do tego, aby te budynki stały się płonącą pochodnią, tak jak miało to miejsce w Hongkongu czy w Grenfell Tower kilka lat temu. Trzecie kieruję do właścicieli lokali na wynajem. Pamiętajcie, że to wy ponosicie odpowiedzialność jako właściciele za bezpieczeństwo mieszkańców tego lokalu. Podobnie jak w hotelu powinna wisieć na drzwiach mapka ewakuacyjna, wyposażcie lokal w gaśnicę i w czujkę dymu. To niewiele kosztuje, ale ratuje życie i was przed odpowiedzialnością. Punkt czwarty. Przestańmy udawać, że to zwykłe osiedle. To skomplikowana machina do mieszkania i do zarabiania pieniędzy. Powinniśmy stosować tam jak najwyższe rygory bezpieczeństwa. I to zanim będzie za późno. Zgadzasz się ze mną? Podaj dalej i subskrybuj nasz kanał.